W czerwcu 2003 roku światem wstrząsnęła wiadomość. Okręt podwodny OceanGate Titan tajemniczo zniknął podczas ekspedycji. OceanGate była amerykańską firmą, która oferowała wyprawy na dno oceanu w celu zbadania Titanica na głębokości ponad 3800 metrów na północnym Atlantyku. 5 osób wyruszyło w tę ekskluzywną przygodę, w tym Stockton Rush, dyrektor generalny OceanGate. Średnio każdy członek załogi otrzymał 250 tysięcy dolarów za spełnienie marzenia o zobaczeniu z bliska legendarnego Titanica. Jednak to, co miało być niezapomnianą przygodą, przerodziło się w jedno z najtragiczniejszych wydarzeń we współczesnej historii podwodnych eksploracji. Na głębokości 3800 metrów miażdżące ciśnienie oceanu było brutalne i spowodowało, że łódź podwodna implodowała natychmiast, katastrofalnie, bez szans na przeżycie. Narracja, która zmusza nas do refleksji nad granicami między przygodą a bezpieczeństwem. Jeśli zainteresowała Cię ta niezwykła historia, nie zapomnij zasubskrybować kanału i aktywować dzwonka.